Witajcie kochani, stało się. Średnia w 3x3 pierwszy raz w historii poniżej 4 sekund. Coś niesamowitego, astronomiczny rekord świata, choć czuliśmy już od pewnego czasu, że jest to możliwe i któryś z młodych Azjatów, albo Xuan Zhen, albo Yihen Wang dokona tego prędzej czy później, no ale kiedy już się to dzieje, to w dalszym ciągu nie dowierzam. Na zawodach Lishui Open 2025 starszy z reprezentantów Chin, czyli Yihen Wang, dokonuje no czegoś ikonicznego i przełamuje właśnie granicę 4 sekund. 3.91 i w dzisiejszym materiale chciałbym razem z Wami obejrzeć te nagrania oraz przyjrzeć im się nieco głębiej, zrobić splity czasowe, czyli poszczególne etapy będziemy obserwować, w jakim czasie Yihen Wang miał i postaramy się wspólnie wyciągnąć z tego ciekawe wnioski. Zacznijmy w takim razie od materiału źródłowego. Oryginalne nagranie znaleźliśmy na kanale CubeRod, no i zobaczmy, jak sobie Yihen Wang będzie radził. Zatem na początku, no oczywiście kapitalny TPS, to jest jakiś kosmos. Nie zdążę skończyć zdania, 4.17, co ciekawe, będzie to jedno z najgorszych ułożeń w tej średniej, tak? Kolejna preinspekcja, ja będę sobie tutaj troszkę przyspieszał i lecimy, lecimy. Również bardzo przyjemny TPS, OLL i PLL 3.74. Jest trójeczka, czyli tak, niska czwórka, 3,74. Trzecia próba przed nami. Ok, lecimy. I kolejna trójeczka, zadowolony, on już wiedział tutaj, że ma teraz pułap do tego, żeby zaatakować rekord świata. Już kilka razy znajdował się w takim miejscu, no ale w końcu musiało to się stać i wygląda tutaj na bardzo zdeterminowanego i przede wszystkim pewnego siebie. Jest spokojniejszy niż zazwyczaj w takich sytuacjach, tak? Co mamy oczywiście przełożenie później na ostatnią sub czwórkę i on już wiedział, już wielkie oczy, tak, zrobiłem to. Jest rekord świata, już na czwartym ułożeniu miał zagwarantowane kolejny wpis w historii speedcubingu, natomiast może jeszcze uda się coś podkręcić, natomiast no 4.17 musiałoby odpaść, co byłoby no abstrakcyjne, no i tutaj delikatne błędy i 4.93 uśmiechnięty, zakończone ułożenie i cała ta średnia za nami. No ale teraz, tak jak powiedziałem, będziemy oglądali splity czasowe, będę zatrzymywał spacją w poszczególnych etapach i od razu powiem, że tak, mam świadomość, że jest tutaj na displayu speedstackowym lekkie opóźnienie z wyświetlaczem, ale dla czytelności tego materiału zostaniemy przy tym, co na tym displayu będzie widoczne, tak? I zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Dobra, jedziemy w takim razie, preinspekcja i F2L. Kiedy skończy tego F2L-a? Zatrzymamy w tym miejscu 1.85 i teraz klatka po klatce, bo jeszcze ten F2L gotowy nie jest, ale widzimy, że w tym momencie ma trzy ruchowca na plecach, tak? Widzicie? Krawędź biało-czerwono-niebieską i lecimy. Raz, 2 i 3. Dodam tutaj jeszcze jedną klatkę i mamy 2,19. F2L w 2,19. Bardzo dobry wynik, świetny pułap do dalszego ataku. I mamy kształt rybki. Kształt rybki i zobaczmy, jak tę rybkę wykona. I tutaj ciach, gotowa rybka wykonana w 78 setnych sekundy, więc bardzo dobry OLL. I na koniec permutacja A wykonana i rozpoznana całkiem płynnie, choć może tutaj bez fajerwerków, 1,20. No i w tym ułożeniu 48 ruchów wykonanych, 11,51 ruchu na sekundę, więc TPS przekraczający 10, co jest bardzo dobrym wynikiem, a no już powyżej 11, no to w ogóle wynik kapitalny. Dobra, przeniesiemy się od razu do ułożenia numer 2, preinspekcja i lecimy. Lecimy jeszcze rozpoznanie, no i co nam wyjdzie w tym momencie w naszych splitach? Jeszcze szuka. Bardzo szybki TPS. O, i udało mi się zatrzymać niemalże idealnie. Dodamy tutaj jeszcze kilka klatek i widzimy kolejną L-kę. Widzicie, kształt L już jest zrobiony, to są 2 sekundy na stoperze. I to jest ciekawe, nie? Że zobaczcie, klatka, klatka i timer na displayu praktycznie nie reaguje. W takim tempie się to wszystko odbywa. Dwusekundowy F2L lepszy. No i teraz ta L-ka z dwoma blokami. Zobaczmy, jak ją wykona. Zniknęła, ona zniknęła, <laughs> moi drodzy, coś absolutnie kosmicznego. Według moich obliczeń wykonana w 67 setnych i zostaje już tylko permutacja F. Nie jest to najprzyjemniejszy algorytm, no ale poradził sobie tutaj Yihen bardzo dobrze. 1.07 na permutację F i kolejne Friedrichowe ułożenie 3,74, tak? 3,74, pierwsza trójka tego ułożenia. Jeżeli chodzi o TPS-a, tutaj przy 51 ruchach mamy 13,64, czyli jeszcze podkręcił to tempo, ta ostatnia warstwa wykonana bardzo dobrze, no i mamy świetne, świetne ułożenie. Ok, ułożenie trzecie przed nami. Zobaczmy w takim razie, co tutaj będzie. I lecimy. F2L. Znowu kapitalna prędkość i dokręcamy klatki ostatnie, aby zobaczyć, co się wydarzyło i hop, mamy. Mamy kształt znowu rybki, tak, czyli ta L-ka z jedną kropką. Dodam jeszcze jedną klatkę i mamy 1,98 na F2L z gotowym oczywiście fajnym OLL-em pod rękę. Świetny, świetny F2L. No i zobaczmy, jak sobie poradzi z tą rybką tym razem.
Bardzo szybko, bardzo szybko, nawet cofniemy kawałeczek, zobaczcie jeszcze, o tutaj ostatnie ruchy 2,65. Tutaj znów wykonane w 67 setnych według moich obliczeń OLL, grubo, grubo poniżej 1 sekundy. I na koniec permutacja Y. Y, zobaczymy, jak sobie poradzi. Według obliczeń 1,05 na Y razem z rozpoznaniem i mamy wynik 3,70, co daje nam TPS-a 15,68 przy 58 ruchach, czyli to ułożenie było nieco dłuższe, no ale bez najmniejszej zacinki wykręca no, kosmicznego TPS-a, bo to jest prawie pod 16 ruchów, to jest poziom absolutnie światowy, czym tym TPS-em właśnie Yihen odstaje od reszty stawki i mamy świetny wynik. Oczywiście znowu zadowolony, wiedział, że ułożył dobrze. No i mamy 4,17, 3,74, 3,70, więc potrzebuje tutaj czasu, nawet nie musiał robić trójki, żeby była szansa na poprawienie, żeby was nie oszukać, 3,70, 26 setnych zapasu. Tutaj wystarczyło nawet w okolicach 4,10, żeby ten rekord był już w czwartym ułożeniu praktycznie pewny. Zobaczmy w takim razie kolejną próbę, jak sobie Yihen Wang poradzi, co tym razem w naszych splitach wyjdzie, no bo oglądanie tego to jest czysta przyjemność i myślę, że dla Was też kapitalna inspiracja, tak, do tego, co można w kostce Rubika osiągać. Jedziemy z F2L-em. Tutaj troszkę taki niepewny start i ten F2L jest dłuższy ewidentnie, natomiast też zaczął na kolorze żółtym, tak? Zaczął od żółtego, raczej nie jest to full neutral zawodnik, on raczej najczęściej widzimy go właśnie na białym kolorze, opcjonalnie na żółtym. I tutaj jeszcze końcówka. O, i widzimy, że jest kształt dużej litery P, którą odwróci sobie. On zrobi tutaj U2, tak, żeby mieć ten wygodniejszy algorytm, aczkolwiek ja gdzieś tam bardziej preferuję i też uczę w tym chwycie, który teraz jest, tak? 2,47 na F2L-a. Stosunkowo wolno jak na niego, aczkolwiek dalej jest to kosmiczny poziom. No i zobaczmy. Hop, o, nie zdążyłem. Nie zdążyłem zatrzymać. Cofnijmy się parę klatek. I w zasadzie jeszcze ta biała warstwa, cyk, zobaczcie, zrobiona przed trzecią sekundą. 0,45 z dopasowaniem, z U2, podsunięciem OLL-a, wykonaniem zmieścił się poniżej pół sekundy. Niesamowite, bardzo, bardzo szybki algorytm. No i na koniec została mu permutacja E i również wykonany bardzo ciekawy algorytm, ciach, i mamy wynik 3,81. To jest kolejna trójka i już tutaj po spojrzeniu Yihenga widzimy, on wie, zrobiłem to, jest, udało się.
Ciekaw jestem, co dalej będzie się działo z tym rekordem, ale do tego za chwilę wrócimy. 45 ruchów, to było bardzo krótkie rozpoznanie, bo i to E jest takie całkiem przyjemne, natomiast no, jeżeli chodzi o OLL, jeden z najkrótszych, 45 ruchów na całe rozwiązanie dało 11,81 TPS-a, więc to ułożenie odrobinkę niższy TPS, no ale z racji krótkiego rozwiązania no wyszła kolejna trójka, wykorzystane ułożenie i ten rekord świata już teraz mamy poprawiony. No i żeby stało się tutaj zadość naszemu materiałowi, zobaczmy jeszcze ostatnie nagranie. I tutaj już z początkiem widać było, że te emocje z niego uchodzą i będzie to troszkę słabszy wynik, dlatego tutaj F2L no gdzieś tam jeszcze 2,60. 2,60 i mamy kształt, zobaczcie, L z paskiem i z kropką. W moich kursach jest to kij i piłka. Ci, co wiedzą z kursów moich, to oczywiście znają ten przypadek z czwartego sezonu. I mamy 2,60 na F2L i ten przypadek jak będzie wykonany? Uwaga, ciach, gotowe. 0,77 sekundy, bardzo dobrze wykonane OLL. I na koniec RK, która gdzieś tam się poprzycinała w trakcie i trochę to odskoczyło. Całość ułożenia, moi drodzy, 4,93, kapitalne, ta RK powyżej 1,5 sekundy, natomiast to już nie miało znaczenia. Yihen zadowolony, wiedział, że wykonał swoje zadanie i TPS, też samo ułożenie było długie, no bo tutaj było 64 ruchy, najdłuższe z całej stawki, więc musiało mieć przełożenie na czas, a sam TPS nie najgorszy 12,98. Tak wyglądało wnętrze tych poszczególnych ułożeń. No i teraz jakie wnioski możemy z tego wyciągnąć? Pierwszy wniosek jest taki, że Yihen Wang jest totalnym kosmitą, a tak poważnie no, jest ikonicznym zawodnikiem, który swoim TPS-em, swoją charyzmą i pracą, jaką włożył mimo tak młodego wieku, osiąga rzeczy totalnie niesamowite. Czy jest najlepszym speedcuberem wszechczasów? No w tym momencie jest najszybszy. Natomiast no, czy jest lepszy, bardziej ikoniczny od Felixa Zemdexa? Oj, tutaj bym polemizował, jeżeli chodzi o rekordy świata i o szokowanie swojego pokolenia. Myślę, że ta dyskusja zajęłaby nam ze 2 godziny, żebyśmy chcieli to wszystko omówić. Natomiast patrząc na speedcubing, ten nowożytny, a nawet zawężę to do roku 2010, kiedy Felix Zemdex zrobił swój pierwszy rekord świata w średniej poniżej 10 sekund, 9,21. Od tamtego momentu nigdy nie doszło do sytuacji, żeby średnia i singiel znajdowały się w obrębie tej samej sekundy. Było 9,21 Felixa, w tym samym czasie Erik Akkerdijk miał singla 7,08, też ikoniczny wynik, tak? Idąc dalej, to się przesuwało, przesuwało <clears throat> i zawsze ten singiel znajdował się niżej. Był jeden taki moment, kiedy Felix Zemdex robił średnią 7,91. On na tych samych zawodach poprawił singla Erika z 7,08 na 7,03 i przez moment były dwie siódemki, ale Felix na jednych zawodach pobił dwa rekordy świata w singlu, co też pokazuje, jakiej klasy jest zawodnikiem. W pierwszej rundzie bodajże miał właśnie 7.03, a chyba w finale zrobił 6.77, pierwszą szóstkę, tak, w historii i już się rozjechało znowu między tymi sekundami. Także tak, było przez tam parę godzin chyba, czy może jeden dzień, kiedy ten wynik był taki, natomiast nie, nigdy do tego nie doszło i przesuwaliśmy się dalej z kolejnymi rekordami. Cały czas ta dysproporcja jest do czasu Yihen Wanga. Mamy i singiel, i średnią w tej samej sekundzie, w tej abstrakcyjnej trzeciej sekundzie, no bo umówmy się, że no ta średnia jest... Piszą na Facebooku, na różnych naszych kanałach komunikacyjnych speedcuberskich, że to zamyka konkurencję 3 na 3. Na razie może tak, ale już tyle razy przeżywaliśmy to w historii, że po jakimś kosmicznym rekordzie następowała passa jakiegoś innego zawodnika, że ja bym tego nie przesądzał. Tym bardziej, że fajny jest taki wykres pokazujący, jaka jest proporcja singla do średniej, o ile procent singiel jest lepszy od średniej, tak? I to też są ciekawe wnioski, bo to się napędza, napędza, coraz mniej, coraz mniej, a potem ktoś robi singla, bum, i znowu ten procent podskakuje. I tego byliśmy świadkami zarówno w rekordach Felixa, jak później Yu Shengdu, tak? Yu Shengdu zrobił swój rekord 3,47 i znowu ta dysproporcja, bum, podskoczyło w górę. Ten singiel był naprawdę, naprawdę potężny. Ale później, jak zobaczymy sobie w tej tabeli, znowu ta proporcja zaczyna spadać, znowu ten odsetek maleje, a średnia światowa się poprawia, tak? I zwróćcie uwagę, że teraz dotarliśmy do poziomu, nie? Czyli znowu to nasycenie rośnie, średnia się poprawia i w pewnym momencie pęknie singiel. Doskonale wiecie, że czekamy na singla sub 3 i właśnie w takim wykresie będzie to doskonale widoczne i myślę, że też nie będziemy musieli czekać na to nie wiadomo jak długo. Także no Yihen Wang jest absolutnym tutaj kozakiem, goatem. Natomiast co jeszcze można podkreślić? Tylko 18 zawodników na świecie ma singla lepszego niż jego obecna średnia. 18 na całym świecie, nie wiem, ze 100 czy 200 tysięcy startujących zawodników, tylko 18 ma lepszego singla. Jeszcze raz to podkreślmy, singla. Raz w życiu udało im się ułożyć lepiej niż ta średnia, czy tam dwa razy w życiu, nie? To też pokazuje, jaka jest dysproporcja, jaka jest różnica między nim a resztą stawki. Natomiast zaraz za nim, no, Shuani Jen. Mamy teraz Teodora Zajdera od nas, który też dogonił Maxa Parka w średniej na ostatnim GLS-ie. No, cały czas mamy Tymona, który no, jest starszym już zawodnikiem, dorosłym. Już parę odcinków wcześniej rozmawialiśmy o tym, czy on będzie w stanie dotrzymać tempa swoim młodszym kolegom. Natomiast właśnie Radek Marcinek, Teodor Zajder, ci młodsi zawodnicy w Polsce gonią. Mamy wielkie nadzieję, że to może się fajnie rozkręcić. No i ostatni końcowy wniosek, który no jest tutaj, rzuca się w oczy absolutnie. To wszystko jest zrobione Friedrichem. To nie jest ZBLL, to nie jest w ogóle ZB.
Xuan Yihen układa ZB, wiemy, że jest kapitalny, ale pamiętacie tą dyskusję z jednego z poprzednich odcinków, kiedy rozmawialiśmy, czy Friedrich umiera, czy ZB będzie wypierał Friedricha? Jest taka tendencja, że cała masa zawodników uczy się już ZB, który w ostatniej warstwie ma 476 chyba, tak, tych algorytmów. Friedrich ma ich dużo mniej, 57 OLL i 21 PLL. Ale można! Yihen Wang pokazuje, że można. Nie trzeba uczyć się nie wiadomo ilu algów. Jeżeli masz TPS-a, masz determinację, możesz CFOP, możesz Friedrichem układać na takim poziomie. Czy więcej zawodników będzie w stanie Friedrichem robić coś takiego? Ciężko powiedzieć, no bo jednak ten TPS jest absolutnie kosmiczny i chyba młode pokolenie nowych zawodników, takich, no choćby jak nasza właśnie ekipa, czy Teodora, czy Radka, czy Olafa, tak? Chociaż Olaf już troszkę starszy, to oni już wchodzą w ZB i wydaje mi się, że każde nowe pokolenie będzie patrzyło perspektywicznie i raczej ten odsetek zaawansowanej metody ZB będzie większy, co nie zmienia faktu, że Friedrichem można układać. I zapraszam Was oczywiście, jeżeli chcecie tą metodę rozwijać, do moich kursów, do mojej platformy, gdzie aż 4 sezony dotyczą tej metody. Jeżeli układacie kostkę dzisiaj, no nie w 3 sekundy, a nie wiem, w 40, w 50, w 30 sekund, i chcecie szybko przede wszystkim zrobić progres, macie problem z zapamiętywaniem algorytmów, macie problem z ilością materiału, przeraża Was to, mieszają Wam się algorytmy, te litery i tak dalej, no to zapraszam, rozwiążemy wspólnie ten problem i pomogę Wam szybko nauczyć się całej metody, zejść do poziomu tych 15, 12, 10 sekund i rozpoczniecie wtedy przygodę. A co dalej i gdzie Was ta przygoda zaprowadzi, no to kto wie, może będziecie kolejnymi zawodnikami, którzy dołączą do tej kosmicznej stawki. Także moi drodzy, no wnioski bardzo optymistyczne bym powiedział, z jednej strony zaskakujące, natomiast tak, ćwiczmy, bawmy się, trenujmy i obserwujmy, co dalej będzie się działo w świecie 3 na 3 rankingach światowych. Do zobaczenia w kolejnych materiałach i dzięki za uwagę. Do zobaczenia.